Hejka, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i pierwszym odcinku z takiego jakby poradnika. Dzisiaj będzie poradnik, jak przejść grę The Forest. Ja sobie włączyłem God Moda, ja sobie włączyłem takiego oto speeda, że to tak zadupiamy. Jeszcze sobie kodem dodałem wszystkie itemy. I jeżeli też chcecie taki tutorial, jak dodać sobie wszystko, mi takiego speeda, pokażę wam, jak odpalić takie kody, pokażę wam parę takich kodów. No ale dzisiaj jest poradnik, jak przejść grę w The Forest. Ogólnie ja nie wiem dokładnie, ja tutaj tak szczęściem do niego natrafiłem, na tą ogromną dziurę, ale ogólnie jak znajdziecie tą dziurę, to schodzicie na dół, walczycie z mutantami, ale to dla chętnych, chociaż tutorial, jak wejść do tej dziury, mogę też zrobić bez godmoda. Ja sobie tak ogo tutaj. Kurde. O kurde. Dobra, jednak nie chcę mieć z nimi nic do czynienia. Pójdziemy sobie na środek, trzeba tam, gdzie jest właśnie ta woda, to wszystko. Tutaj mamy jakiś helikopter. Dajcie mi chwilę, ja sobie... Co to? O tym nawet nie wiedziałem, ale to może na to zrobię osobny odcinek, nie wiem. Teraz szukamy tego wejścia tam. O, no i mamy. Dobra. I teraz spłyniemy tutaj. Wpływamy tu. To ogólnie trzeba też zdobyć wszystkie karty. Chyba też trzeba mieć całą zabawkę Timmy'ego. Ja o tym tutorialu niestety raczej nie zrobię, ponieważ... Kurde, no nie wiem, jak wam to wytłumaczyć. No po prostu nie zrobię tego tutorialu, jak zrobić te wszystkie itemy. Macie też taki tutorial. Możecie sobie wyszukać taki tutorial. Ja robię tutorial, jak przejść grę, nie jak zdobywać itemy. Chociaż może zrobię kiedyś taki tutorial, jak te wszystkie przedmioty zdobyć. Pamiętajcie moją drogę, gdzie ja płynę, chyba że na bieżąco to robicie i gracie w The Foresta, przechodzicie sobie grę. Ogólnie są dwa wyjścia. Ratujecie Timmy'ego, tyle, że nie możecie grać już na tym save'ie, albo nie, albo zostawiamy Timmy'ego, ale za to możemy grać na tym save'ie i odblokuje się do zbudowania kościół, taka tyrolka można powiedzieć, samochody, którymi nie można jeździć, ale ładnie wyglądają. I takich niby ludzi z patyków ze szmatek, że to jest że to jest jakby Timmy i ta żona jego, nie Timmy'ego, tylko głównego bohatera.
No i właśnie, i jeszcze taka ogromna wieża i ten, i lotnia się wtedy też odblokowuje. No. Może wam kiedyś pokażę mój save, na którym przeszłem z kolegami grę niedawno, bo w sumie wczoraj. Latarka. O Jezu, głupi czekam. Jedziemy. Ja ich już omijam, mi się nie chce z nimi walczyć. Co oni się tak bagują dziwnie? Mi się z nimi walczyć nie chce. Tutaj przechodzimy, przechodzimy i tutaj są te słynne drzwi. Otwieramy je kartą, którą właśnie też trzeba zdobyć. Wczytywanie, zawsze jest duży lag tutaj. No i drzwi się nam otwierają, wrota piękne. Śmieszne jest to, że w takim miejscu, na takiej wyspie znajdziemy takie miejsce. Tutaj możecie sobie popatrzeć, tutaj na przykład macie czerwoną farbę, co się możecie pomalować i kanibale nie będą was bić, chyba że je uderzycie. Jestem takim znawcą, że chciałbym, więc zawsze wszystko, co się da, sprawdzam. Wszystko, żeby po prostu znać jak najlepiej fabułę, wiedzieć mniej więcej, co się tutaj dzieje. Tutaj idziemy sobie tu na dół. Tutaj, bo nie da się tam nic zrobić. Tutaj nic nie mamy. Jak mówiłem, ja lubię odkrywać rzeczy, więc tutaj na przykład macie taki pokoik Megan. Widocznie też lubiła roboty, tak samo jak Timmy. No i tutaj ona ogólnie sobie ten. Idziemy dalej. Wspinamy się liną na górę. Chciałem powiedzieć, wspinamy się liną na dół. Tutaj ja wam polecam użyć na przykład automatu, tych dwóch automatów, kawy się napić, ponieważ to jest fajne, bo macie osiągnięcie wtedy. Ja już miałem osiągnięcie, ale macie osiągnięcie, jak to zrobicie i to jest naprawdę fajne. I taka ciekawostka, jeżeli rzucicie na przykład koktajlem Mołotowa, To to wykryje, że tutaj coś się pali i się zraszacze włączą i to jest fajne. Taki szczegół, o który twórcy zadbali. W ogóle nagrywam poradnik, jak przejść grę, jak już za niecały miesiąc, bo w sumie 20 chyba tam 4 dni wychodzi Sons of the Forest. Wiem tyle, że w lutym, nie wiem którego lutego, ale wiem tyle, że w lutym. Tutaj mamy jakiś szpital, można powiedzieć, no w sumie na pewno szpital, bo tutaj takie rzeczy są. Tutaj idziemy, tam będzie mutant od razu. Jak przechodziłem z kolegami, to mój kolega się zesrał, że tu jest mutant, bo zapomniał o tym, że on tutaj jest. Mamy czerwoną farbę, to chyba nas A, czyli jednak bossy atakują, nawet jak masz czerwoną farbę. To się dowiaduję czegoś nowego, bo nie wiedziałem. No, one z kuszy schodzą na dwa hity i to jest najlepsze w kuszy. I ja zawsze sobie bierzcie z nich pancerz, ponieważ to jest najlepszy pancerz w grze. Zbieracie go, ja mam całego, przez to, że dodałem sobie itemy na początek. Tak jak mówiłem, tutorial może zrobię z tego, jak wpisywać kody, bo to nie jest tylko tak, że klikasz F4, F1, jak ja i wpisujesz jakiś kod, to trzeba coś zrobić, żeby tak się stało. No i tutaj teraz schodzimy na dół. Tutaj mamy jakieś gówna udowodniające, że Sahara jest za tym wszystkim, co się tutaj działo. Idziemy tutaj. Tutaj. Zabijamy kanibala. Udało mi się na strzała go zdjąć. Przechodzimy tędy. Tędy. Tam gdzie jest to łóżko. No i tutaj mamy Timiego. Możecie sobie pominąć, żeby nie musieć oglądać tej cutscenki. Mi zawsze było dosyć smutno, jak to oglądałem. Tutaj niestety nie da się tej cutscenki pominąć, więc albo sobie przewincie do końca jej, albo poczekajcie i obejrzcie sobie tą cutscenkę, jak jesteście ciekawi.
Oddałem mu tą zabawkę, dlatego chyba trzeba mieć tą całą zabawkę zrobioną, ale nie wiem, czy to prawda. Ja zawsze miałem ją złożoną do końca i robiłem tak grę, więc nie wiem. No i on tutaj podłącza Timmy'ego. No i tam trzeba włożyć ciało tej Megan, tej córki. <clears throat> Córki tego doktora Crossa, który jest odpowiedzialny za zabranie Timmy'ego. Nawet możemy go zobaczyć tutaj z bliska. To jest ojciec tej Megan. To za to, że zabrałeś nam Timmy'ego. Teraz idziemy sobie tutaj. Nie trafiłem go. Trudno się mówiąc. Dobra, idziemy tędy. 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 I tam na sam koniec. Widzicie, tam siedzi ta Megan. I potem, jak do niej podchodzicie, to się włącza wam cutscenka. I ona się tam przemienia w takiego potwora. I jak ją zabijecie, to musicie ze zwłok tego potwora wziąć Megan, wziąć ją na ręce i dać właśnie, już wam pokażę gdzie. Ja z nim nie będę walczyć, bo przez to, że ja sobie dodałem wszystkie itemy, to już mam tą kartę. Idziemy tutaj. Tu, tu, tu. No i jak już przynieśliśmy tą Megan na rękach, to dajemy ją tutaj. Okazuje się, że coś wyszło nie tak i ona upada i z niej wylatuje właśnie ta żółta karta Sahara. Właśnie ta, którą można potem też otworzyć drzwi do jachtu. No i właśnie wy będziecie musieli ją zabić, żeby zdobyć tą kartę, jeżeli gracie na czysto. No i potem tą kartę przyłożyć dokładnie tutaj. I tam w ogóle jak pokazałem wam tamtego doktora Crossa, co tam leżał, to tam mieliście po prawej stronie tamtą farbę. A wezmę ją, nie chcę marnować strzał, pomimo tego, że mam ich chyba nieskończoność, jak sobie dodałem. Idziemy tutaj, tutaj, tędy.
Ja sobie wezmę latarkę, bo ciemno jak w dupie. W ogóle ja się zastanawiam, czy nie zrobić jakiejś serii z Forest, na przykład, nie wiem, ciekawostki, czy jakieś inne coś. Ponieważ dużo znam takich ciekawostek. I oczywiście ten zestaw do nurkowania, co nie, to on jest obowiązkowy do przejścia gry i nawet to widzieliście, jak płynęliśmy do tego miejsca, że normalnie byście nie dali rady tutaj dopłynąć. Płyniemy, płyniemy, aż dopłyniemy. No i tutaj do góry. Dajemy tutaj kamienie, więc to trzeba mieć kamienie. Tak mi się wydaje, że trzeba mieć kamienie, bo nie wiem, czy coś innego tam można dać, ale ja zawsze zabierałem ze sobą kamienie. W sumie tak dla klimaciku nie będziemy latarką, zrobimy sobie takie coś. Ja wrzucę do wody. A dobra, bo ja myślę, że musimy tą wodą płynąć, a tak to ona by się tam na flara jeszcze przydała. No dobra, biorę sobie jeszcze jedną, sobie odpalimy. Idziemy. Tutaj tego nie trzeba wysadzać, nawet nie wiem, czy się da. Tutaj też raczej się nie da. No jedziecie tutaj. Tutaj. Na dół. Do windy. Przykładacie kartę. Będzie, że wychodzi taki boss. O kurde. I jeszcze latarkę, że wiecie, flara. Albo nie, pistolet skałkowy. Że flara, pistolet, latarka.
Idziecie tu. Źle wyglądało to przeładowanie broni. I tutaj klikacie, jeżeli chcecie uratować Timiego i nie kontynuować gry na tym serwerze. A tutaj klikacie, jeżeli chcecie kontynuować grę na tym serwerze, ale Timiego zostawicie. I potem jak zostawicie Timiego, to idziecie tą windą. No i dalej już idziecie tylko tam, gdzie się da. Więc ja już wierzę, że dalej sobie dacie radę. Ja zrobię to. No i klikamy. Jeżeli chodzi o tamto, gdzie trzeba pojechać windą, to tam robicie rzeczy, które robiliście już wcześniej, gdy zdobywaliście na przykład katanę, sikierę, to wszystko, to jest głównie intuicyjnie. Tam trzeba rozsadzić na przykład dynamitem właśnie te ściany. No i tutaj mamy czarny ekran. Ja wam dalej nie będę spoilerować w sumie. Wy sobie już te cutscenki całe obejście. Bo po co mam wam spoilerować? Rok później mamy, że tam on jest już tam z Timim. W sumie to nawet nie będą spoilery, po prostu no takie będzie zakończenie gry.
My next guest is a TV star, author, and real-life plane crash survivor.
No i tutaj zaraz zobaczymy sobie Timiego, który ma jakieś drgawki.
Here to talk to us about his new book, Rescued, along with his son, Timmy.
No i zobaczycie na koniec, dlaczego miał te drgawki.
Please give it up for Eric LeBlanc.
Ja tutaj zakończę odcinek. Mam nadzieję, że tutorial wam pomógł. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, dajcie suba z dzwoneczkiem.
Nice to meet you, man. That's one hell of a story. So let's jump right into it.
No i będę wam wdzięczny, ale zróbcie to, jeżeli poradnik wam pomógł. Więc do zobaczenia, widzimy się w następnym odcinku, prawdopodobnie z The Walking Dead.
You've written a harrowing tale of survival and adventure with a plane crash.
Pa!